Cześć, halo, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku Cudownej Dekady, czyli naszego wyzwania dziesięcioleci. Jesteśmy w latach 80. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to cześć, ja mam na imię Eliza, w skrócie Elis, i zapraszam Cię również na mojego Discorda, link jest w opisie i oczywiście każdego, kto nie jest na moim Discordzie, również serdecznie zapraszam. Jestem tam bardziej prywatna i można mnie poznać od mojej takiej bardziej realnej strony, a nie tej tutaj internetowej. I cóż, tak jest, gramy. Słuchajcie, narodziły mi się już pomysły na lata 80. i już nie mogę się doczekać, aż nasza Laura, która będzie żoną Dariusza, bo tak zdecydowaliście, wprowadzi się do nas, bo mam na nią pomysł. Moje wspierające już wiedzą, ponieważ pisałam o tym właśnie na Discordzie, na kanale, do którego mają dostęp tylko osoby wspierające od progu 7,99. I tam właśnie podzieliłam się z nimi moim pomysłem i dodatkowo jeszcze dzisiaj będą się działy inne rzeczy. Mianowicie Janusz, jako że on skończył swoją aspirację mistrza tworzenia jeszcze kiedy mieszkali w granitowych kaskadach w lesie, on skończył i on ma punkty. Ja muszę sobie zmienić reshade, bo nie lubię tego reshade'a w tej rozgrywce, akurat w tej konkretnej. Jako że on ma te swoje punkty, on w ogóle jest dosyć znany ze względu na to, że ten jego brat, tam sport i tak dalej, on ma dzięki temu no znajomości, koneksje. Dlatego my mu kupimy to za 3000 i on dzięki temu, wiecie, on wie, do kogo zagadać i z kim tam się porozumieć, żeby dostać to, czego by chciał. No i przez to, że ma te koneksje, dostanie pracę. Jako że on jest starszym simem, no to on nie może zbyt dużo <laughs> pracować, ale dostanie pracę, słuchajcie, będzie pracował w GS-ie. I cóż w tym GS-ie będzie robił? Zaraz sprawdzimy, jakie są dostępne, które będą nam pasowały. Prawdopodobnie będzie to sprzedawca albo majsterkowicz, coś w tym stylu. Simfluencer nie. O, dałabym mu pracownik sklepu. I on właśnie będzie w GS-ie, będzie pracował w GS-ie od rana i to nie będzie wcale jakieś tam ciuchy, tylko właśnie takie bardziej rolnicze rzeczy, wiecie, takie tego typu sprawy, które były kiedyś. Tak, nie będzie już wytwórcą, nie ma też tego swojego sprzętu, no i będzie pracował sobie na pół etatu właśnie w GS-ie. Janice tutaj może się trochę nudzić, no ale ona już sama zaczęła. Będzie sobie sprzedawała, będzie robiła swetry, będzie robiła takie skarpety i może to sprzedawać pocztą pantoflową, się to wszystko rozniesie. Co jeszcze dodałam trochę świąt do naszego kalendarza. Jakie to zobaczycie sobie w trakcie gry.
Ale powiem Wam, że żałuję, że w tej rozgrywce nie mamy ani długiego życia, ani nie mamy długich pór roku, bo mam tyle pomysłów na takie fantastycznie klimatyczne święta wzięte z naszego kalendarza rodzimego, że no aż mnie ręce świerzbią, żeby gdzieś je wykorzystać, ale gdzieś te niektóre święta przemyciłam. Niektóre, mimo że bardzo chciałam, to musiałam je troszeczkę zepchnąć na dalszy plan, bo mielibyśmy dosłownie święto za świętem, a i teraz są tak z dwa święta praktycznie na porę roku w sumie. Niektóre oczywiście zostały, takie jak wiecie, Gwiazdka czy tam Nowy Rok, ale mamy też inne, nawet niektóre mniej oczywiste. Tak, właśnie na ten pomysł wpadłam, kiedy tutaj pojawiły nam się krasnale, bo dzisiaj miało być święto zbiorów, ale stwierdziłam, że nie mamy święta zbiorów. Będzie inne święto na koniec lata i mamy tutaj te skrzaty, możemy je też posprzedawać, kiedy nie będziemy mieć pieniędzy. Ale w ogóle dużo ich się pojawiło, bo aż 5, ja nie wiem, nie mam pojęcia skąd. A one nam poznikały, tu mieliśmy przecież krasnale też. Mieliśmy krasnale ogrodowe powkładane tu gdzieś, dlatego ich się tak zrobiło dużo. Ich powinno być 3 chyba, nie? O, 2 postawimy tutaj, a resztę można sprzedać, bo reszta, <laughs> te dwa zmieniły chyba swoje położenie. Niech będą tutaj w trawie. Chciałam kupić w ogóle Janice jeszcze kury, ale nie mam miejsca na kurnik. To na razie musi zostać, to jest ze względu na dalsze plany. Nie mam gdzie wsadzić kurnika, chciałam, żeby to drzewo też tutaj było, bo inaczej będzie tak pusto. To działka, która należy też do nich, ale nie chcę jej wykorzystywać. Chciałabym, żeby oni się ograniczyli tylko do tego terenu tutaj. No i jest trochę bida. Ale damy radę, damy radę. Gramy w takim razie, bo ja się rozgaduję, rozgaduję. Okej, awans w pracy dostał. Być może w ogóle bardzo dawno nie było mnie w tej rozgrywce, nie mam na swoje usprawiedliwienie <laughs> nic, nie wiem jak do tego doszło. I no cóż, musicie mi to wybaczyć, ale już jesteśmy w tej rozgrywce. Bardzo, bardzo lubię tę rodzinę i chcę ją kontynuować. W ogóle bardzo się jaram na te lata 80. Zobaczcie, dzisiaj mam takie usta trochę jak w tym stylu, bo będzie dużo się działo. Dzisiaj jest czwartek, jak Dariusz wraca z pracy o 14. Wykąpie się i zje i chciałabym, żeby poszedł z Laurą na jakąś taką imprezę. Ja wiem, że jest czwartek, lepiej byłoby, żeby był piątek. Ale chciałabym, żeby oni już zaczęli ze sobą bardzo, bardziej na poważnie, bo nie mamy czasu za bardzo na to, żeby oni tam się, wiecie, rozgadywali, rozgadywali, słuchajcie, szybka deklaracja. Więc dzisiaj pójdę do takiego świetnego miejsca, które ściągnęłam z galerii, potem wam pokażę. I to będzie to miejsce takie już no, amerykańskie typowo, to nie będzie nic związanego z Polską, u nas czegoś takiego nie było. Ale czy wszystko musi być tak jak w Polsce? No nie, mówiłam, że to będzie miszmasz, taki miks wszystkiego i tego się trzymamy. Gdzie jesteś, Janusz? Janusz sobie słucha muzyki.
Amerykana. O. Okej, to niech sobie w takim razie słucha, jeśli ma ochotę. On idzie do pracy dopiero jutro, on w ogóle może sobie wybrać jakąś nową też aspirację. Niech będzie sąsiedzkim powiernikiem, to jest taka aspiracja, która <laughs> będzie się robiła, wiecie, w tle. Ale on musi... Aha, on musiałby 7. poziom charyzmy zrobić. 7. poziom charyzmy, on nie ma charyzmy. W ogóle on nie ma charyzmy? Nie no, ma 6. poziom, to czemu tam nic nie było? Ach, już się zrobiło, okej. To jest właśnie aspiracja, która robi się tak sama, kiedy już nie chce robić innych aspiracji, nie chce się na nich skupiać, więc ten sąsiedzki powiernik jest taki idealny. W ogóle jest piękna pogoda, jest ciepło, może dzisiaj zrobimy grilla. Janusz, może przygotowałbyś grilla, mam nadzieję, że się nic nie zapali. Grill, ach, ja mam jeszcze gdzieś, kurde, mam to na telefonie, a na telefonem sobie nagrywam. Mam zaznaczone, co ile będzie trwało poszukiwania, oczekiwania na coś. I najdłużej będzie chyba, jeśli nie będziemy mogli naprawić telewizora, to będziemy czekać chyba właśnie na sprzęt RTV, bo chyba 3 dni. Jakaś armatura to jest chyba 2 dni, a AGD 1 dzień? Nie pamiętam, ale jakoś tak, bym musiała zobaczyć na moje notatki. Weźmy kiełbaskę sobie, usmażmy z papryką. Będziemy mieć fajny dzisiaj obiad. Obiad już mamy, możesz wziąć sobie porcję i zjeść na dworze, ale jest przyjemnie. W ogóle u nas też było tak przyjemnie ostatnio, cieplutko, tam były za 4 stopnie, ale było tak ciepło jakoś, no idealnie było mi na dworze, no mega, mega fajna pogoda, a dzisiaj spadł śnieg. I tyle z tego było, z tej przyjemności, z pogody. Dobrze, ale my czekamy na wiosnę tak naprawdę, kurde, a jest dopiero jesień i to końcówka jesieni, jeszcze cała zima przed nami, przed naszą rodziną, więc mają no trudny zimowy czas przed sobą, szary, bury, ponury, ale jest z nami, mam nadzieję, że będzie w miarę wesoło, tym bardziej, że już myślę niedługo będzie ślub. Jeśli pójdzie wszystko zgodnie z planem, mam też taką <laughs> miejscówkę już praktycznie przygotowaną na to wesele, też będzie w miarę tradycyjnie. No zobaczymy, co tam będzie się działo. Dziękuję za gratulacje. Czekamy za naszym Darkiem, jak mówię, on przyjdzie. O, patrzcie, kto przyszedł. Przyszła Małgorzata. Zaproś do środka i możesz ją zaprosić na obiad. Dzisiaj czwartek, może jeść kiełbasę. W ogóle tamte klaryski już też wymierają powoli, trzeba dodać kilka <laughs> zakonnic nowych.
Yip yip yip. Zagu zagu.
Ożywiona osobista rozmowa. Wiem, że wątek Małgorzaty był dość zamknięty, ale ja się nie skupiam na historii tych pobocznych.
Banuka doi.
Bardzo mi przykro, jeśli ktoś liczył na coś innego. Ale ja się skupiam właśnie na tych naszych... Ale klatki spadły. Na naszej głównej rodzinie. Szybko się wykąp i tak, skorzystaj, zjesz kiełbaski.
I pójdziecie sobie wieczorem na taką imprezkę. Tam jest wszystko, tam w tym miejscu jest dosłownie wszystko i gry takie fajne i w ogóle, więc myślę, że będą dobrze się bawić. No, idziemy z nim na imprezę, więc on musi też odpowiednie ciuszki przywdziać. Wyłącz, jest 20, trochę się przespał. I zabieramy Laurę, idziemy. Przybyliśmy do Del Sol Valley i patrzcie na to, jaki to jest wielki gmach. Nie mieści mi się w kadrze. I to tutaj dzisiaj będziemy spędzać nasz wieczór. I jest w tym budynku kilka kondygnacji i na każdym po prostu coś jest do roboty, więc mają naprawdę co robić. I mam nadzieję, że będą się dobrze bawić. Zobaczcie, mają i gry różnego rodzaju, i kręgle, i tu są wrotki, i DJ. O, tutaj sobie przygrywa, mamy parkiet, i scena, i no kurde, bar, i toalety, co najważniejsze. Tu niby jest, że kuchnia, jakaś restauracja, no ale nie wiem, tutaj o, jakieś też rzeczy. No i na dole też mamy w piwnicy kino. Zrobione jest to naprawdę mega fajnie. I tu dzisiaj właśnie będziemy sobie coś tam pogrywać. Najpierw możemy spróbować zagrać sobie na automacie z naszą Laurą, jednak one są tak bardzo w klimacie. I nawet ta muzyka tutaj idealnie nam to wszystko zgrywa ze sobą. Czemu jej gubią się włosy? Tu w ogóle też pani bardzo w klimacie. Co się dzieje z tymi włosami, że one giną, jak się je oddali? Przecież nie robiły się tak. Ale się tu idzie i idzie. Ale dobra, niech grają sobie. Ej, ja tu nic nie widzę. O. Była kiedyś taka gra na Pegasusa, nie wiem, czy pamiętacie, nie pamiętam, Space coś tam się nazywało. I właśnie się strzelało do takich małych samolocików swoim i tam się przechodziło przez te różne rundy. Pamiętam, moja ciocia bardzo lubiła grać w tę grę i była w niej bardzo dobra. <laughs> W nią, w tę grę. Co to za duch? A, Sydney. On zmarł, młody dorosły? Ho. Patrzcie, ile ludzi tutaj się w ogóle zbiera. O, a tu nagle się kok zrobił w ogóle. Nie, to nie kok. Dziwne rzeczy. Ale czemu? Szkoda, że ludzie tańczą tutaj, a nie tu, nie? Szkoda, że tak to nie działa. Ale i tak spoko, i tak spoko. Fajnie, że jest takie miejsce, gdzie są jacyś barmani.
Kręgle może nie, a może nawrotki? O, zaproś na łyżwy lub wrotki. O! Laura taka sportowa, zobaczcie, nie radzi sobie za bardzo na wrotkach. <laughs> Darkowi idzie zdecydowanie lepiej. Mogą sobie tak jeszcze trochę pojeździć i ja was zapraszam, może faktycznie chcecie zatańczyć na przykład tutaj. Tańcz razem, nie możecie? No przecież jest muzyka. A może dlatego, że jest na innej kondygnacji i to dlatego. O, ta pani, co była na wejściu, dołączyła. Oni tańczą grupowo? Nie.
Yo.
Nie, no normalnie razem.
He
Ale wygląd, no, zaczynamy już romanse. Trzeba poszukać gdzieś barmana. On na pewno gdzieś będzie, tylko o, tu jest, na dolnej kondygnacji, dobra. Bo nie wiem, dlaczego akurat gra wybrała ten bar na dole jako ten główny, no ale damy sobie radę też i z tym. Jezu, jak mi klatki spadają dramatycznie. Co za gra. To by musiało być tak do bingo, spadek klatek i tak psujące się włosy, nie wiadomo dlaczego.
A brave
Nie są żadne szczególne.
A move.
Sochim.
Nie wiem, ale jeszcze niech pośle pocałunek. Tak, ej, ukradła nam drina. No co za złodziej.
Mwah.
Huh.
Gadka na podryw, wiecie.
Shazap.
Lecimy z tematem. O, wyznaj zauroczenie.
Warba.
Niech się przyzna do tego, może niech usiądą sobie gdzieś tutaj. O, usiądź i rozmawiaj tu, bez świadków. Ale nie chciałam, żeby on ją objął tak na miejscu. No ale skoro już tak zrobili, no to czas na pierwszy pocałunek w końcu.
Samoy.
Wielki czas. Mają już tą znajomość tak w miarę dobrze.
Oh.
I z tą nieistniejącą szklanką. Ale mamy to, mamy. Świetnie, fantastycznie. Może poprosimy ją o zostanie dziewczyną najpierw. Nie ma żarcia, nie ma. Zostawcie, zostańcie tu. Jest tak intymnie, ciemno. O, Laura też się cieszy. O, sama się do niego tu widzę dobiera. To bardzo dobrze świadczy o nich. Mówiła no, bo ona już myśli o dzieciach? Czy do niego mówi o dzieciaku? <laughs> I wiecie co, ja myślę, że jednak drinki uderzyły im trochę do głowy. Przez co? No trochę ich poniesie melanż. <laughs> Bo tutaj znajduje się szafa i ta szafa myślę, że może być...
Barao.
Ty możesz sobie iść. Myślę, że ta szafa właśnie tutaj posłuży do pewnych zabaw ich. Jest czwarta, prawie pół do piątej rano, dużo osób ich nie zobaczy, oprócz pani barmanki, która myślę, że już wiele w swoim życiu widziała.
Nirmajessa.
No i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ale więcej nie podglądamy już ich, bo to są ich prywatne chwile. Zobaczcie, tutaj już bardzo opustoszał ten klub, to miejsce.
Wiele osób nie zostało. O, takie same niedobitki. <laughs> Same niedobitki. A tu pod tą całą imprezą dzieje się magia. No proszę. No i zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Kurde, myślę, że mogą być bardzo zadowoleni. Porozmawiaj. Chciałam, żeby porozmawiał o obawach. Ona sobie idzie, tak? Dobrze, to my też w takim razie idziemy do domu. No wydarzyło się co nieco wydarzyło. Musimy się wykąpać, musimy też coś zjeść. Ja oczywiście zapisuję grę na wszelki wypadek. Jezu, jak ten golf mnie tutaj drapie, dziwne rzeczy. Ale tylko w szyję, bo normalnie jest mięciutki, to jest normalna wełna. Nie wiem. 5 rano wraca do domu. Matka nie spała całą noc, bo się zamartwiała, co się z tym jej synem dzieje. No nic, zadowolony, najpierw skorzysta z toalety, potem wyciągnie sobie wałówę z lodówki, zje i dopiero się położy do swojego łóżka spać. Ojciec widzę, że też nie mógł dospać. Chociaż nie, on zasnął i już wstał, bo nie mógł dospać już i ogląda prognozę pogody na najbliższe dni. Jest słonecznie, ale lodowato. No, koniec zimy, koniec jesieni, więc ta pogoda już się robi zdecydowanie bardziej chłodna. Janice widzę, że też tutaj dobrze się czuje. Chodź sobie podzierga jeszcze znów ten projekt, tę żółtą piżamę. Ona już cały czas czeka na wnuki, więc no, przygotowuje się do tego momentu, żeby te dzieciaki miały też co fajnego na siebie założyć. W sensie miały, żeby im można było założyć. Dariusz, tak, Dariusz się częstuje żarełkiem jakimś, tak skromnie, sałatka. Gdzie będziesz jadł? Na górze? Gdzie ty idziesz? Dokąd? A, on idzie z ojcem sobie pogadać jeszcze. Przed tym, jak pójdzie spać. No, bardzo fajnie. Entuzjazmuj się przyrodą, może nie. Może pogadaj z nim właśnie o tym, co się działo. Tak może nie do końca i nie o wszystkim. A, już nie zdążyłam nic wybrać. No dobra, <laughs> nie zdążyłam nic wybrać. Ej, wynocha w ogóle z tego pokoju. Tutaj wy nie macie wstępu. W ogóle patrzcie, jak ona wygląda, jaki ma strój. <laughs> Jakie ma drewniaki w ogóle. Myślę, że wygląda spoko. Idź sobie stąd. Bo to nie jest... W ogóle co ja chcę zrobić? Dlaczego ja tak zrobiłam? Podejdź tu. To nie jest twój pokój. To jest pokój tylko Dariusza i to tylko on ma tutaj wstęp. Tak, to jest pokój Darka i tylko on ma tutaj wstęp. Bardzo proszę, dobranoc, drogi Dariuszu, masz wolne, a Janice z Januszem, seniorem. Możecie się, nie wiem co porobić. Nie wiem, co nie mogą porobić. <laughs> Niech sobie pochodzą po domu, my i tak będziemy już kończyć. Także tego, no. Mamy dziewczynę. Myślę, że niedługo będą oświadczyny, niedługo będzie ślub, więc już przed nami, już niedługo wielkie wydarzenia. Dlatego mam nadzieję, że będziecie ze mną. Ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się w miarę podobał. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!